Dzień dobry Państwu, jak zdrowie? To dobrze, że dobrze, u mnie też dobrze. I tylko pojawił się we mnie pewien jaskółczy niepokój, bo mi pismaki z mojego ministra zdrowia zrobiły przekręciarza i aferzystę finansowego. Nawiasem mówiąc, panie ministrze, coś by z tym trzeba było jednak zrobić, bo trochę się tych zarzutów nazbierało, a pan jest politykiem. Od maseczek z Tupolewa przez maseczki na Gubałówce, aż po jakieś testy, które jakiś dżentelmen kupił w Turcji za grosze, a polskiemu rządowi sprzedał za ciężkie pieniądze. Oczywiście w tle pańskiego brata kłopoty z Centrum Badań i Rozwoju. Ja rozumiem, że pan może uznać, panie ministrze, że to są transakcje czyste, przejrzyste i że pan nie musi udowadniać, że nie jest pan wielbłądem, ale w polityce to tak nie działa. Tu nie ma żadnych domniemań niewinności. Są zarzuty, są pytania, muszą być odpowiedzi. Pan nie może stanąć przed dziennikarzami i powiedzieć, że pytania o pański majątek to w istocie pytania o majątek pańskiej żony, bo pan go przepisał, że pańska żona, zgodnie z pańską wiedzą, chętnie na każde pytanie odpowie, ale kiedy dziennikarze pytają, to kiedy, pan odpowiada, że pan nie wie, bo to pańska żona. Dopóty, dopóki tak to będzie wyglądało, to podejrzenia o to, że to przepisanie majątku było jakimś wybiegiem, będą żyły własnym życiem. Pan profesor Gdula mówi, że Polacy się boją pandemii, a wy się boicie, że się skończy, bo całkiem dobrze na tym zarabiacie. Ja wiem, profesor Gdula to jest opozycja, no ale chyr poszedł po wsi. Ludzie słyszą, ludzie pytają i chcieliby poznać odpowiedzi. Nie wolno w takiej sytuacji milczeć. Panie ministrze, to nie jest moja sprawa, co pan robi ze swoim nazwiskiem, ze swoim życiorysem. Może pan przekalkulował i panu wyszło, że się opłaca, a może nie. Ale ja jako obywatel, jako potencjalny pacjent chciałbym wiedzieć, że mną i moją rodziną w tym trudnym czasie zajmuje się etyczny fachowiec, a nie ktoś, kto chce na tym wszystkim zarobić. Pan mi tego zadania nie ułatwia, bo ja ciągle nie wiem, jak to jest. Pańscy koledzy mówią, że majątek ministra Szumowskiego jest dawno temu przejrzysty, bo dziennikarze go ujawnili. Wie pan, jeśli jawność majątku polityka polega na tym, że dziennikarze go ujawniają, to nam się pewne definicje mylą. Kategorycznie i z całą pewnością. Wie pan, ja pana nie nakłaniam do dymisji. Arabelę to ja w podstawówce oglądałem, ale są takie zachowania polityków na świecie, które pan mógłby zauważyć, przypomnieć sobie i wyciągnąć z nich pewne wnioski. Mona Sahlin. Kojarzy pan taką kobietę? Była wicepremier Szwecji. Drobnymi, ale niestety kartą służbową zapłaciła za batonik, pampersy i paczkę fajek. Musiała się podać do dymisji. Premier Bośni i Hercegowiny poszedł właśnie siedzieć, bo ściągnął z zagranicy respiratory przez firmę swojego kolegi. Nie dało rady. Pan sobie wyobraża, nawiasem mówiąc, że polski minister sprawiedliwości zatrzymuje premiera?
Dalekie przykłady? No dobra, to sięgnijmy po inne. Nieco bliższe. Pewien minister sprawiedliwości musiał się podać do dymisji, bo mu się osadzony w celi powiesił. Inny minister kiepsko się tłumaczył z drogiego zegarka, też wyleciał z roboty. Wie pan, tu nie chodzi ani o batonik, ani o zegarek. Tu chodzi o ciężkie miliony złotych i chcielibyśmy poznać prawdę o tym, jak to właściwie było, z pańskich ust najlepiej, a nie dziennikarskich. Pańscy koledzy pana bronią, jak powiada. Minister Wójcik wręcz pokrzykuje na Monikę Olejnik, mówiąc, że trwa na pana bezprzykładny atak dzień w dzień i tak nie może być. Może być, panie ministrze. Pan jest w polityce może i od niedawna, ale pan powinien wiedzieć, że w tym zawodzie tak po prostu jest. Bierze pan nasze pieniądze, więc jak pytamy, ma pan odpowiadać. Najlepiej obszernie. No chyba że pan nie chce. Jest wiele pięknych zawodów na świecie. Nie musi pan być politykiem, z całą pewnością. Tu pan mógłby jednak być. Premier Morawiecki też pana broni, mówi, że za to, co pan zrobił w czasie koronawirusa, powinien pan dostać medal. Być może. Tylko nie o to pana premiera pytano. Pytano pana premiera o to, czy pan nie tkwi w jakiejś mgle dziwnych finansowych operacji. Za te podkrążone oczy z czasów początków pandemii rzeczywiście można pana było pokochać. I gdyby wtedy ktoś krzyknął Szumowski na prezydenta, to Bóg wie, jakby było. Ale dziś już to tak nie wygląda. Wie pan, to nie jest moja sprawa, czy staje się pan obciążeniem politycznym dla swojego środowiska i wizerunkowym, ale wkrótce może pan się nim stać. A wtedy wie pan, co z panem zrobią? Zrzucą pana z sań. Niech pan uważa, stoi pan na płozach. Zdrowia życzę, panie ministrze. Zdrowia.